Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ej, tajemniczy kierowców, jak długo będziemy jechać? Mimo że ta baza jest na końcu świata, te piękne auto pojedzie tam mniej niż pół minuty słowo. Już jesteśmy na miejscu. Wo, te auto jest naprawdę szybkie. Czy naprawdę wszyscy złoczyńcy z animacji Momordy muszą mieszkać w zamkach no?
Widzę tu szkodniki, nie pozwolę wam mnie powstrzymać, min plan jest już zaplanowany i zapięty na ostatni guzik.
Dlaczego tak nienawidzisz świąt? Dlaczego tak nienawidzisz świąt? Dlaczego tak nienawidzisz świąt?
Ach, no dobrze, dobrze powiem. Odgłos retrospekcji. Odgłos retrospekcji. Odgłos retrospekcji.
Dawno temu, gdy w Polsce był jeszcze śnieg, tajemnicze mieszkańcy żyli szczęśliwie i z magią świąt. Lecz ja byłem wiecznie smutny, byłem samotny i szary całe dzieciństwo, nawet rodzice mnie olewali. Nigdy nie byłem szczęśliwy nawet w święta. Zawsze nie dostawałem prezentów. I co było całe moje dzieciństwo.
Więc uknułem zemstę, żeby pomścić tamten czas. Najpierw porwałem Mikołaja, by zaprowadził mnie na biegun północny, bym ja raz na zawsze zniszczy tą całą magię świąt, ha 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 ha, i nikt mnie już nie powstrzyma, ha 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 ha. Planując wszystko na ostatni guzik, chodziło mi też o pozbycie się was. Dostało wam pięć minut na ewakuację z mojego zamku, inaczej zginiecie przez wybuch potężnej bomby. To na razie P S pięć jak najlepiej te ostatnie minuty swojego życia, obyśmy się więcej nie spotkali, papa.
O, o nie, wygląda na to, że to już nasz koniec. Zasubskrybuj kanał Momorda, by zobaczyć wielkie widowisko w kolejnej części Momordowego kalendarza adwentowego.